Witam Was wszystkich ponownie na moim kanale. Witam moich subskrybentów, witam osoby nowe, które tutaj zawitały. Witam także hejterów. Ostatni mój vlog miał bardzo pozytywny odbiór i postanowiłem, że będę robił dla Was więcej vlogów. Zresztą o to prosiliście w komentarzach. Powiem Wam szczerze, że nawet jeden z widzów napisał, że trochę prowadzę to jak Makłowicz. Co mi się spodobało. Powiem Wam szczerze, że mi się to spodobało. Nawet powiem Wam coś bardzo pozytywnego, jeszcze bardziej pozytywnego, że ostatni mój vlog oglądał, uwaga, Paris Platynov. Na swoim live'ie komentował mój ostatni vlog, na swoim live'ie na Facebooku. I powiem Wam szczerze, że ten człowiek przeszedł bardzo pozytywne zmiany. I nie mówię tego dlatego, że pozytywnie komentował mój vlog. Mówię to z tego powodu, że zauważyłem, że tak, wydoroślał, spoważniał i życie nauczyło go pewnych manier. Naprawdę pozytywnie. Pozytywnie człowieku i nawet zachwycał się scenami, ujęciami, które wstawiłem ze swoją żoną. A więc coś pięknego, Paris. Tylko tak dalej, tylko tak dalej, a zajdziesz daleko. Jedna rzecz mi się nie spodobała, którą on mnie powiedział. Nie do końca mi się to spodobało. Powiedział, że jestem taki jak czarny charakter na polskim YouTube fitness, na tych polskich social mediach <laughs> fitness.
Bo jesteś.
Moja żona mówi, że jestem. Ja jednak uważam, że jestem troszeczkę jak profesor z tego filmu Dom z papieru.
Profesor.
Jeżeli nie oglądaliście tego filmu, to zachęcam, jest na Netflixie Dom z papieru. I profesor to jest taki człowiek, który robi źle, ale wszyscy go kochają. O, może w ten sposób. A więc ja jestem taki, można powiedzieć, profesor i mam taką, można powiedzieć, że mam taki pseudonim nawet tutaj w Anglii, profesor. Na siłowni mam taki pseudonim od bardzo, bardzo dawna. A dlaczego, to nie będę wam tego zdradzał. Zapraszam was dzisiaj do przepięknej miejscowości Flamborough. Przepiękne klify, przepiękne widoki. Teraz jestem troszeczkę jak Makłowicz, wiem, ale wkręcam się, powoli wkręcam się, po prostu łapię tą atmosferę. Aha, jeszcze jedna rzecz. Hejterzy bardzo często się interesują, w co jesteśmy ubrani. A więc tak, moja żona ma żółtą, podkreślam, z naciskiem strasznym na słowo żółtą.
Ulubioną.
Żółtą bluzę, ale super draja, super draja. Bo hejterzy myślą, że jest tylko jedna żółta bluza. Może i w Polsce tak jest. Jedna żółta bluza dla hejterów. Ale w Wielkiej Brytanii sprzedają kilka, różne firmy sprzedają po prostu żółte bluzy. One się różnią niewiele, na przykład ta bluza jest super draja, a bluza, którą miała wcześniej, w której jej hejterzy zrobili zdjęcie, też była żółta. Też była żółta, uwaga, z naciskiem na słowo żółta, ale była firmy Pink. O, tu pisało Pink. A teraz tutaj w okolicy piersi pisze Superdry. Ale to nie jest duży wydatek. Hejterzy, to nie jest wydatek duży, to jest wydatek około, ile, żonko, tak?
5 dych.
Około 5 dych, około 50 funtów, także nie ma problemu. Możecie mieć kilka żółtych bluz w szafie, tak jak ma je moja żona. No, co jest coś pięknego. Ja też mam kilka czarnych bluz, już tutaj Wam powiem. To jest bluza Adidasa, to dla hejterów. A więc tak po niemiecku troszeczkę. Spodnie też mam Adidasa. Zaraz Wam buty pokażę. Poczekajcie chwilę, pokażę. Ja Wam pokażę, jak jestem ubrany, bo hejterzy lubią wchodzić i później szukać cen. Jak on jest ubrany, ile kosztuje Passat, ile on ma domów, co on je. Wszystko muszą wiedzieć o mnie. Wszystko muszą. Już Wam tłumaczę, żebyście nie musieli szukać. Patryk Łaskawy, a więc wybaczcie widzowie troszeczkę dla hejterów też. Patryk Łaskawy i ja Wam pokażę, w co jestem ubrany i od razu ceny Wam powiem. Ceny. Cenę tej bluzy nie pamiętam, żonka mi kupiła.
6 dych.
Około 6 dych, około 6 dych. Spodnie, które mam na sobie, zaraz Wam pokażę.
55 funtów.
55 funtów i żonka kupiła i buty to razem kupiliśmy buty.
Żonka kupiła. Razem kupili.
Buty to są dokładnie model, podaję, uwaga hejterzy, możecie wskakiwać już w Google, poszukiwać. Model jest, to jest Nike Jordan model 0, a więc możecie szukać 120 funtów wydatek. No, to już mamy za sobą, a więc idziemy dalej. Mógłbym Wam powiedzieć spodnie i buty żony też, jeżeli byście chcieli, ale to na prośbę, na prośbę. Bluza Adidasa 60 funtów. Spodnie dresowe Adidasa 55 funtów. Buty Nike Jordan 0, model 0, 120 funtów, nie musicie szukać. Ładne? O, 120. W co jest ubrana moja żonka? Szybko ułatwimy sprawę hejterom, żeby nie musieli, ceny też podamy. Żółta bluza ze szczególnym naciskiem na żółta firmy Superdry. Ile taka przyjemność kosztuje?
55 funtów.
55 funtów ta bluza kosztowała. Te spodnie wygryzione przez pieska, to jaka to jest cena?
Rife Island 48.
48 funtów Rife Island. Ale takie jakieś pogryzione. To tak specjalnie były, czy ty je tak podarłaś?
Ja tak lubię.
Tak lubisz, a to były tak specjalnie. Dobrze, a te buciki możesz ułatwić sprawę hejterom? Ile taka przyjemność kosztuje?
New Balance 75 funtów.
75 funtów takie buciki kosztują. A ta kamizeleczka, którą masz w ręce, złotko?
A to już wyższa półka.
To, no, ja ją kupiłem, dlatego pytam, jaka to jest cena.
Nie stać się. Superdry'a 80 funtów.
80 funtów Superdry'a, to można powiedzieć, że łączna suma, no cena tych ubrań, w które jesteśmy ubrani, jest łączną, no, wartością Passata, więc łączną ceną wartości Passata, no.
Warta Passata.
No to tak by było na szybciutko, żeby hejterzy nie musieli po prostu czasu poświęcać, żeby tego wszystkiego szukać w Google, bo to jest strata czasu. Zanim jeszcze się udamy na przechadzkę po tym wspaniałym miejscu, muszę zapłacić za parking, bo wiecie, hejter podejdzie, zrobi zdjęcie, powie, nie zapłacił za Passeratti. O. Wiecie, hejterzy mówią, że Passeratti bardzo tani, od 400 do 500 funtów warty. Brudny, nieumyty, to też... Ja robię to wszystko dla hejterów, żeby mieli po prostu co mówić, oporysowany trochę. Także no, bieda, bieda, no, bieda. Chyba w końcu się wkurzę i zrobię zrzutkę na YouTubie. Co niektórzy robią zrzutkę na zęby. No to może ja zrobię zrzutkę na auto. Co ty myślicie, widzowie? Zobaczcie, jaki motyw tu jest. Tutaj macie klify. Zaraz po drugiej stronie, jak się obrócę, tam macie owieczki się pasą. Coś pięknego. Tam sobie fajnie ludzie mieszkają. Tam nawet na górze jest jakiś domek, czy to hotel tam. Coś pięknego. Cudowne miejsce. O, a tu moja żonka. O. W tym miejscu, gdzie tam ludzi widzicie, zobaczcie, jak tam jest ziemia podmyta. Wiecie, a więc jest podmyta od spodu, tak troszeczkę można powiedzieć. I to jest bardzo zdradliwe, bo jak podejdziesz bliżej, to może się po prostu zapaść ta górna część. Więc bardzo niebezpieczna sprawa. Trzeba bardzo uważać, zwłaszcza jak z dziećmi przyjeżdżacie, to trzeba w tym miejscu być bardzo, bardzo ostrożnym. Przepiękne widoki. To jest to. Budzi respekt. Budzi respekt.
Powiem Wam szczerze, że przepiękne widoki i na pewno jedne z lepszych, jak nie najlepsze widoki, które było mi dane zobaczyć w Wielkiej Brytanii. Wszystkim polecam to miejsce. O, a tu moja żonka. O, foci. Zobaczcie, tutaj macie pole golfowe. Dosyć potężne. Tam latarnia. A tutaj zaraz są te klify. Niezły motyw. Myślicie, że warto skoczyć po piłeczkę? No i bardzo sprawnie przenieśliśmy się do miejscowości, która nazywa się Bridlington. Powiem Wam, że te albatrosy, chyba tak to się nazywa, bynajmniej w Polsce tak to nazywaliśmy, te ptaki, one są trochę większe niż mewy. One są tak agresywne, takie zachłanne na jedzenie, że ja w Whitby żonce kupiłem, o zobaczcie, gościowi tam chce zabrać.
Zachłanne na jedzenie.
Ja żonie kupiłem w Whitby hot doga i wyobraźcie sobie, że ona podleciała jedna, taka zgraja można powiedzieć, zabrały żonie tego hot doga, normalnie z ręki jej wyrwały i zjadły tego hot doga.
No.
A tutaj kupiliśmy sobie po hot dogu też i prawie mało brakowało, prawie żonie też by zabrała. No tak trzeba pilnować, po prostu one są agresywne z tego powodu, że ludzie je dokarmiają. I one są duże, zobaczcie. Więc on siłę ma, jak złapie ci takiego hot doga dziobem, no to ci go po prostu wyrwie.
A ty, cwaniaczku, nie mam nic. Co byś chciał? Co byś chciał? Już zjadłam. W szopie. Patrz, patrz.
One myślą, że ja mam jedzenie, że telefon to jedzenie.
No.
Spójrzcie, jak tam się czai. Gościu je rybę z frytkami, jak się czai.
<laughs> Patrz, zaraz mu zabierzę, patrz. <laughs>
<laughs> Widzieliście? Widzieliście, jak go atakowała? Zobaczcie, jak ona biedna je tego hot doga. Boi się tych albatrosów jak... To jest jak film Ptaki Hitchcocka. Boi się, że zabiorą taki dobry.
No dobry.
<laughs> A zobaczcie, one nie śpią, one są przyczajone. Spójrzcie. Siedzą na śmietnikach. Zobaczcie, każdy śmietnik obstawiony. One są jak mafia. Widzieliście? <laughs> Wiele osób zadaje mi pytanie, Patryk, jak to jest, że ty masz sylwetkę i od tylu lat trzymasz tą formę? Cały czas ta forma jest na najwyższym poziomie, a inni kulturyści mają tylko formę na zawody, a później wygląd kiepski.
Ja wam postaram się wytłumaczyć na podstawie pewnej bajki. Bajka o trzech świnkach. Jedna świnka zbudowała dom bardzo szybko, ale użyła do tego słomy. Druga świnka budowała dom troszeczkę dłużej, ale użyła do tego drewno. Natomiast trzecia świnka zbudowała dom z cegły, ale budowała go najdłużej. Jeżeli nie znacie tej historii, co się później stało, to możecie sobie tą bajkę obejrzeć. Więc poznacie historię tej bajki. I mój, można powiedzieć, moja sylwetka to jest przyrównanie, moją sylwetkę można porównać do tego domu tej trzeciej świnki. Budowany długo, ale niezniszczalny. <laughs>